Witajcie byki w serii Sekret Partnera. Rozkład uzupełni wątki miłosne miesięcznych prognoz. Polecam, aby go obejrzały nie tylko osoby oficjalnie zaangażowane, ale również aktywnie randkujące. Warto posiłkować się przekazem dla znaku wedyjskiego, ascendentalnego, a nawet wenusjańskiego. Uwzględnijcie także ewentualny odczyt odwrotny i zachowajcie dystans. Nie z każdym musi się to zgodzić. Ci, którzy chcieliby odczyt dla siebie niezależnie od problemu, zapraszam, jak zawsze wiecie, gdzie mnie znaleźć. Przejdźmy do kart. Pierwsza to dziewiątka kielichów i odpowiadająca w rozkładzie na pytanie, jaki jest sekret partnera. Ktokolwiek zatem w karcie przedstawiony jest bardzo zadowolony. Czuje się dobrze sam lub w swojej relacji, jest zadbany, zdrowieje, realizuje się w kwestiach twórczych, zawodowych, być może sięga wstecz po jakieś marzenia z dzieciństwa, po rzeczy, na które nigdy nie miał czasu, odkładał na później, albo nawet takie, które przez wzgląd na tak zwany los nie były mu dostępne. To może być oczywiście wasz romantyczny partner, bardzo radosny i ukontentowany w ogóle, bo byk jako znak też rodziny, dobry domator, świetny przyjaciel i towarzysz życia potrafi w praktyce zadbać. Być może to też wy jesteście, ciesząc się swoim, powiedzmy, singlowaniem, albo ciesząc się z bycia w związku, gdzie druga strona naprawdę stara się każdego dnia. Jeżeli jednak, jak w tytule, dziewięć kielichów wskazuje na kogoś innego, to ponad wszelką wątpliwość zaleceniem jest, aby tej osobie pozwolić cieszyć się jej życiem tak, jak ona tego pragnie. Nie ma bowiem wątpliwości, że znajduje się na właściwej ścieżce. Odpuściła przeszłość, pogodziła się z faktem, że wszystkiego też nie można mieć, zainwestowała więcej uczuć w aktualne partnerstwo albo po prostu poświęciła uwagę sobie i postanowiła odseparować od wszystkich innych, no tak to wprost powiem, niepotrzebnych ludzi.
Kolejna karta to jest Królowa Monet, czyli rada, jak postępować. Przede wszystkim rada dla was, bo Królowa Monet to jest byk, rzadziej dla innej osoby, w każdym razie pokazująca dbanie o siebie, o swój wizerunek, pieniądze, zarobki i pracę. Najlepiej skupić się na bieżących obowiązkach, wykonywać je sumiennie, a nadmiar środków przeznaczać na udoskonalenie. Powiedzmy, że dodatkowe zabiegi, zakup odzieży, inwestycja w dom i te wszystkie takie fundamentalnie ważne sprawy, co to każdy byk rozumie. Pojawią się także nowe ciekawe współprace, szczególnie dla osób, które prowadzą własną firmę. Będzie więcej klientów, praca znacznie łatwiejsza, zyski niezłe, no i też warto docenić czas wolny, który uda się jakoś zagospodarować, nie przekładając spraw zawodowych i nie robiąc zbyt dużo, nie stresując się, nie zapracowując. Zwyczajnie karta mówi też o zdrowiu. Ten, kto jest sam, albo kto jest w związku szczęśliwy, powinien robić tak, jak karta pokazuje. Szóstka buław. Ktoś nie może wygrać relacji, bo druga strona zwyczajnie nie ma żadnych uczuć i nie chce w to inwestować. Oczywiście te karty są skierowane do tej odrzuconej osoby, więc nie musicie to być wy, rzecz jasna. Tarot tak jakby podkreśla, komuś należy się przestrzeń, uzdrowienie, szczególnie po trudnej relacji, po trudnym małżeństwie, albo może on musi uzdrowić swoje obecne małżeństwo i w tym też nie powinno się przeszkadzać. Szóstka buław pokazuje, że po prostu nic się z tym nie da zrobić i widocznie ta osoba wolałaby usunąć się w cień, to znaczy w cień swojego własnego życia. W efekcie otrzymujemy kartę sprawiedliwości. Sprawiedliwość to jest prognoza. Prognoza karmy taką, jaką ktoś sobie wypracuje. Prognoza, która zakłada, jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Niektóre byki utrzymają ze swoim romantycznym partnerem dobrą relację. Niekoniecznie musi to być wielka miłość, bo tak jak mówię, tu jest kilka wątków. Ale mniej więcej zarys historii jest jasny i tym sekretem, tym zrozumiałym faktem, no będzie po prostu cudza decyzja, by postąpić inaczej. I ta karta mówi o uszanowaniu jej, więc prawdopodobnie ktoś się wycofa, przestanie cisnąć, a nawet jeśli jest zły, jeśli trochę pluje sobie w brodę, że poświęcił tak wiele czasu, lub też zainwestował w nieudany romans, jakoś to przetrawi. No nie ma innego wyjścia. Na pewno widzę, że każdy, kto w tym rozkładzie jest bohaterem, zachowuje stabilizację. Nie powinien w związku z tym narzekać na pracę, a jeśli takie problemy faktycznie się pojawią, to szybko przeminą. I żeby to wszystko ładnie zebrać do kupy, mam wrażenie, jakby to była trójkowa relacja, gdzie jedno forsuje, a drugie niby jest chętne, ale im więcej jest nacisku, tym bardziej ten człowiek się odsuwa. I w zasadzie rozkład obrazuje ten moment, kiedy on już się odsunął i nie chce się dalej angażować w różne dyskusje, dlatego że no wie, jakie są konsekwencje. Tak jakby nie chciał romansu, nie chciał dalej w to brnąć. Widocznie ktoś go za bardzo zmęczył i ja to tak odczuwam. Mam nadzieję, że to nie wy jesteście tą osobą, co ciśnie właśnie, tylko raczej tą naciskaną, odzyskującą powoli ochotę, radość życia i dbającą o to, jak wygląda, co posiada, może jakieś tam nowe hobby. No właściwie ten rozkład jest taki dla byka i powiedzmy korzystny. O, to jest tak, co bym powiedział. Niektóre byki w przyszłości poznają zodiakalną wagę i ta waga będzie takim dobrym przyjacielem, niekoniecznie, że to związek czy romans, ale dogadają się i może dzięki tym wspólnym rozmowom, wspierając się w życiu, utwierdzą nawzajem w przekonaniu, że wcześniejsze wybory były dobre. Jeżeli ktoś jest w związku małżeńskim i chce go uzdrowić albo się rozwieść, no to sprawiedliwość jest po waszej stronie, ale trzeba pamiętać, no każdy, kto inwestuje energię, musi być świadomy, jakie są konsekwencje, natomiast można to dobrze ugrać. Można dobrze ułożyć wszelkie sprawy formalne dotyczące partnerstwa. To trochę tak wygląda jak ratowanie, gdybym miał być szczery. Co by nie było, rozkład jest dla byka dobry. Jest bardzo dobry. To jest ważny czas, żebyście o siebie dbali. Mam nadzieję, że to wam pomogło, chociaż trochę momentami zamotałem, ale w razie czego dopytajcie w komentarzach. Zostawcie oczywiście suba, lajka, dzwonek, ewentualnie coś w garnuszku. Oglądajcie kolejne publikacje i słyszymy się niebawem.